Ceka. Jednak nie.
A jesteś w stanie ocenić, gdzie są? Czy blisko, czy daleko?
W połowie, mniej więcej.
No, dawaj, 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 ja chcę bić.
W połowie górnych drzwi, o. I nie walą od góry, tylko walą... Doszli do połowy góry i walą w ścianki.
No jebać ich. Na offline.
Jednego zabiłem, ale jeszcze piwko jest. Oni we dwóch rajdują tylko chyba.
Ale na offline.
Tak, no. Nie, więcej ich tu jednak biega. Jak to są?
Dobra, teraz najważniejsza rzecz, jaka może być.
Jesteś.
W pobliżu. Nie masz żadnego totemu w pobliżu.
Co?
Dawaj ceki. Gdzie są ceki? Tu są ceki.
No tu są ceki.
No i klasa. <laughs> Cały świat. Ojciec sam w radiu grało Lady Pank. Kurwa, otrzyma... Jak przerwano teleportację, otrzymałeś obrażenia? No nie, dobra. Życie jest głupie, wiesz? Tak z tym ucieknę i tak. Nie oddam mi tego. Dobra. 1000 worka do łóżka. Nie wiem, gdzie oni są. Pojęcie. Spawn nie ustawiony? Już ustawiony. Amunicji dużo zrobiłeś?
Jest coś tam w craftingu, ale chyba trzeba będzie... Nie ma tłuszczu.
Nic? Oni walą od dołu?
W górę walę.
Gdzie jesteś?
Szedłem, zabiłem jednego. Ale jeszcze jeden jest na górze.
Szympans zbudował tą bazę, bo jest totem człowieku przy skrzynkach. Jak tak można zrobić? Tłumaczysz mi to? O co się? Ja ty zmienił czas. Jak coś to piknę te ceki na ziemię, bo mnie wkurwają. No do mnie offline przychodzić.
Mają tu gdzieś respa jakoś? Coś?
Nie wiem. Jest po prawo, drugi jest po lewo na górze.
Piwko. Kurde, nie chcę tego stracić. Stracimy to. Wejdą tutaj, jak to jest z kamienia czeka na tym piętrze, gdzie oni pikają. Ojciec sam w radio grało Lady Pank.
Czterech ich tam jest.
<clears throat> Jeden leży.
Ja też jednego zabiłem. Muszę mieć odro gdzieś.
Bierz jakiegoś dona na chłopie. Ja oni tu już są. Nie da się z tej jemki. Zrób mi shota, jak możesz. Dobra, w sumie to nie.
Tam w skrzynce której.
Ej, mogą nie mieć respa. Wyjdziesz się jakoś zabić? Ja nie mam amunicji już. Bo oni zaraz są.
Jeden.
Ich jest więcej.
Więcej ich jest o wiele.
Oni są połączeni.
No.
Zagraj to.
Chyba od początku jak weszłem na serwer, wiesz?
Dwóch zabiłem. Jeszcze uciekłem do bazy.
Jakieś ammo?
Nie, nie.
Ja mam 12 tego w MC.
I do balnia nic tłuszczu, tak nic, nic, nic.
Nie ma nic właśnie.
Na dwa klany nas rajdują. Ich nie jest pięciu. Siły z tym walczyć. Ludzi Jamajczyk. Chyżetony. Kolorowy. Ja mam amunicję, więc jest bez sensu. Tu jest.
To się śmieli. To się śmieli. Oj, tam na offline to sobie mogą podchodzić, kurwa, zero szacunku. Jeszcze w ilu?
Są za trzecimi, czwartymi drzwiami od dołu.
O. No, na offline to zrobili, tak? <coughs> Zawypykam z gryfiki pizdu.
Trzecimi drzwiami są już.
Ej, dobra, zniszczę ten. Masz motek?
Mam motek.
Albo klucz maszyn? Maszyn.
Klucz maszyn nie mam.
Da się skraftować? Sklepmy tę schowkę z tymi. Tam gdzie jest najwięcej temu, żeby oni to zbierali, ja w tym czasie ucieknę. To młotkiem chyba trzeba, nie? A młotkiem trzeba.
No.
Weź, zniszcz jakiś schowek, gdzie jest ten, z maszynami. Może z redblockiem?
Nie, nie mogę.
Dobra, to weź na ziemię wszystkie maszyny rzucaj. A oni już przestali pikać. Nie, dobra, dawaj. Chipy też. Pizdu. I te matce z skrzynki obok też, te gliny itp. Oni się zajmą zbieraniem, ja w tym czasie ucieknę. Drewno. Ale to drewno. Dlatego baza powinna mieć dwa wyjścia górą. Rzucaj, ja wychodzę.
Rzucone.
Niech to pikają, bo ja już jestem gotowy do ucieczki. <laughs> Ile tego raidblocka jest? 7. Długi ten raidblock strasznie jest. Betonu trochę zostało.
Wpadł w jakieś X-y.
Ej, mogę schowek postawić na redblocku? Gdzie schowki są na ziemi? Fuck. Postawię sobie w drzwiach schowek, wiesz, o co chodzi?
A.
U góry.
Ammo już, kurwa.
No bo nie ma ammo w tej bazie. Oni tu już są.
Ja cekiem
Pikaj, pikaj, pikaj. Stos.
pierdoli ceka. Nice.
Ile?
Jedna tylko była tam na buście. Ale wyjebała.
Kurde, ja tu nie mam gdzie skrzynki postawić, bo wszędzie są podwójne, Janusz. O fuck.
Już tu są. <laughs> Mam ammo w niczym. To pompa ma? Pompa ma 6 na 5, dobra. W X-ach utknął. Dobra, jadę z pompą.
Mogę z cashu kupić ammo. Słyszysz?
Mam ammo, kurwa.
Kupiłem ammo do MK z cashu. Jestem w górnych drzwiach, jak chcesz, to do mnie wejdź i ci dam. Łóżko ci rzucam ammo.
No.
Chyba ci tu rzuciłem. Ja też bym się popizgał. Nie wiem, jak tego zrobić z tymi ideami.
Jest gdzieś ammo tutaj do tego, do pompy.
Ej, klucz do maszyn potrzebuję. Nie wiem, zrób klucz do maszyn i weź mi tutaj, proszę.
Jest.
Potrzebuję. Kluczem do maszyn na górę wejdź. Na faście.
Czekaj, bo...
Na faście to tu przyjdę. Bo inaczej nie ucieknę.
Ej, wbiegł już.
To Bartek, on nie ma co.
Zbiera tam coś.
A zrobiłeś ten klucz?
No nie, bo mnie zabił, wbiegł.
Masz na protekta, w łóżku.
Musisz zrobić ten klucz jakoś, ja mam wszystkie itemy, ja się chowam. Autoryzowany.
Nieautoryzowany, no.
Zostawiłeś totem otwarty?
Najwidoczniej tak.
Musisz tu wbiec, jakoś autorkę wziąć.
A nie ma jak wyjść teraz.
Nie, oni tu otworzą te drzwi. Jak coś, to wbiegasz.
No dobra.
Nie mam tu cek zaplantować, bo to zginiemy. Kurwa, jakby sklepał ten totem, debil. Masz kit homa? Kit teama? W kicie był totem.
Nie mam nic.
Kit team. Sprawdzę, czy tu jest totem. Chyba nie ma.
Nie ma, nie ma.
A kit hurtwa nie był?
Nie wiem. Ja mam 11 godzin do kita. Też chyba nie ma.
Co oni pikają? Oni te drzwi teraz walą, nie?
Ta.
6, 6, 6. Kurwa, nie podoba mi się takie coś. Gdziekolwiek by nie piknął cek JanuSH, to zginiemy, nie?
Po prawo masz otwartą ściankę.
Widzę, ale oni tam są.
Ja tam biegnę.
To ty tam wbiegniesz, tylko z protektem. Potem weź autorkę mi, weź autorkę mi, weź.
Wszystko są łóżka. Bieg. Jeszcze jeden na dole jest. Pachem strzelić.
Widzę. Weź, musisz respa, znaczy ten wziąć, nie? Od protekt. Leć po autorkę jak najszybciej. Walisz ich na po autorkę.
Mam, uciekaj. Jak możesz, uciekaj.
Zabiję go, ale kumasz, że tu jest jeszcze schowek? Nie mam autorki. W sensie, nie mogę zniszczyć tego schowka stąd też.
Wziął znowu.
Muszę mieć klucz maszyn.
Zabiłem, a nie, Bartek zabił.
Musisz mi klucz maszyn zrobić. Dasz radę?
Zabił mnie. Nie mam ammo w MC już.
A nie dasz rady mi zrobić klucza maszyn jakimś cudem?
Oni tam są na dole. Jest tam dwójka. Sklepał łóżko. Chodzą do ciebie.
Leży.
Nice.
Zabił mnie ze wszystkim. Zabił mnie ze wszystkim znowu.
Bartek ma wszystko. Masz to wszystko.
Gdzie jest Bartek?
Bierz go.
Ja go nie zabijam, nie miał nic.
No to...
Nagrywasz to, prawda?
Tak.
Klasa. Mają bana jak chcesz. Dwa klany nie można. On tu nic nie miał, chłopie. Dobra, miał. Nie wiem, gdzie są te itemy. W jakimś lucie powinny być. No i on z pompy, on stoi wcelowany ze wszystkim, tam musisz jakoś go zabić, nie wiem. Bo wyjdziemy we dwójkę i ten, będziesz moim decoyem albo coś.
Ja mam ammo, czekaj. Zabił mnie, kurwa.
Mam. W sensie zabiłem go, mam wszystko.
Biegnie kolejny.
Mam wszystko.
Klucz, szybko, klucz.
Klucz rób, no.
Masz żelazo gdzieś?
Nie.
Jeszcze żelazo tylko.
Da się tu skoczyć? Idą, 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 idą.
Mam żelazo.
Inne.
Mam klucz zrobiłem, chyba u mnie w lucie.
Chodź tu.
Nie żyje. Bieg chłop.
Mało trochę. Oj, zabił mnie, dobra, nie da się tak grać. To dużo ich jest, masówka. To ona. Siekierki go biję. Siekierki go zabiję.
Nice.
Klucz.
Za drzwiami powinien być.
To wchodź, bierz klucz szybko.
Nie ma tu. Zebrał mój lód gdzieś. Szukaj lutów. Gdzieś w lucie powinien być klucz. Jak nie... Dobra, robię drugi. Jest tutaj, jest w craftingu, bierz.
Rób następny. Maszynę, jebać maszynę.
Stoją przed bazą, jak coś. To ja. To ja.
Jezus!
Tu przed bazą. Dwóch jest.
Jak ja mogę to zrobić?
O kurwa, wypadłem.
Wyjdę stąd.
Uciekam.
Jak uciekasz?
Cicho, niby, że itemy mam. Będą mnie gonić. Gonią mnie, gonią mnie. A dwóch typa mnie goni. Mam dwóch na sobie. Uciekam w góry.
Muszę stąd wybiec, Janusz. Ryzykować?
Nie wiem, dwóch mam na sobie, gonią mnie cały czas.
Muszę wybiec.
<laughs> No musisz, że nie masz co. Albo stracimy, albo uciekniemy.
To co biec?
Biegnij. Trzymał się. Goni mnie, goni mnie. Dwóch leci. Dwóch jak nie trzech nawet.
Baza CJ'a, co nie?
Ej, wybiegłem, wybiegłem.
Uciekaj, uciekaj. Mnie goni trójka gdzieś około. Dwóch albo trzech na pewno. Uciekam do bazy.
W którą stronę ty biegniesz, bo ja nawet nie chcę mapę patrzeć.
Ja biegnę w stronę pustyni, w stronę sawanny.
Kurwa, a ja biegnę za tobą.
Oni są gdzieś za mną, uważaj. Ej, już mnie nie gonią. Wrócili się chyba.
Nie gonią. JanuSH, killaj się albo coś. Kill.
Że ja nie mam żadnej emki, nic.
Pisz S, pisz S, napisz S, żeby mnie nie gonili. Pikają coś. Taka poszła.
Chodzą tu, oni tu są. Piwko tu stoi.
Siema, Janusz. Co tam było? Już powiedz.
Na dwa klany zrajdować nie umieją, piwko z jakimiś kurwa bartkami.
I dobra, oni myślą, że ja uciekam z itemami.
No wiem. A to ja mam itemy, chłopie.
Piwko się mnie pyta teraz, co było. Powiedziałem mu, że się dowie na odcinku.
No to powiedz mu, że S sam miał wszystko na sobie.
No, powiedziałem mu S i powiedziałem, że dowie się na odcinku. Ale już nie żyje, bo mnie zabił sikiery. Ja mam 150 sekund łóżko.
Ty nie miałeś borka w łóżku? Musieli ci wyjąć.
Musieli mi wyjąć. Pikają coś. A nie, zdefowali.